Marek Winicjusz był zamożnym, przystojnym, atletycznym facetem, który brał udział w wojnie spartańskiej. Był także siostrzeńcem Petroniusza, swój majątek i niewolników odziedziczył po rodzicach. Kalina, zwana Ligą, była tak nazywana poprzez pryzmat tego, że pochodziła z rodu Ligów. Do Rzymu trafiła pod pretekstem bycia zakładniczką. Była szczupłą, bladą dziewczyną z, z różowo przezroczystą twarzą, świeżymi ustami i ciemnymi włosami. Została ona oddana na wychowanie Pomponii Grecynie i Aulusowi Plaucjuszowi. Ligia była chrześcijanką. Winicjusz po zobaczeniu dziewczyny był oczarowany, jednak nie liczyły się mu jej uczucia i pożądał ją tylko poprzez jej wygląd. Winicjusz zwierzył się ze swoich uczuć swojemu wujowi, prosząc go w tym samym czasie o pomoc. Petroniusz wpadł na pomysł odebrania dziewczyny jej przybranym rodzicom. Pretorianie porwali kobietę, gdzie przetransportowali ją na dwór Cezara pod opiekę Akta. Neron w późniejszym czasie zorganizował ucztę, przy której zasiedli Ligia i Winicjusz. Marek spożywał duże ilości alkoholu, przez co był chamski i natarczywy wobec Ligii. Ursus w pewnym momencie przybył z pomocą dla Ligii, ratując ją przy tym samym z opresji. Winicjusz, wkurzony zaistniałą sytuacją, szukał sposobu, by odnaleźć Ligię, lecz żaden nie okazał się być skutecznym, przez co popadł w depresję. Na pomoc mu przyszła Eunice z Chilonem Chilonidesem. Chilon powiedział, że Ligia jest chrześcijanką i może przebywać w tej chwili w Ostranium. Winicjusz, Kroton i Chilon udali się na miejsce spotkania i rzeczywiście znajdowała się tam Ligia. Po spotkaniu zaczęli śledzić dziewczynę, gdzie doprowadziła ich do domu Miriam. Chcieli ją odbić, lecz im się to nie udało, przy czym Kroton stracił życie, a Winicjusz został ranny. Ku zdziwieniu Winicjusza Ligia się nim zaopiekowała, przez co zaczął darzyć ją prawdziwym uczuciem. Wyznał jej swoje uczucia, lecz ona wyznała swoją miłość Kryspusowi, który ją wyśmiał, przez co Ligia znowu uciekła. Po pewnym czasie Markowi udaje się ponownie znaleźć Ligię. Przychodzi do domu Miriam, gdzie spotyka Piotra, Pawła, Glaukusa, Kryspusa i wyjawia przed nimi swoje uczucia. Prosi o chrzest. Po przybyciu Ligii przy świadkach oznajmili swą miłość, po czym Piotr ich pobłogosławił. W trakcie pożaru Rzymu chłopak robi wszystko, co może dla Ligii. W mieście trwają prześladowania chrześcijan.
Ligia trafia do więzienia, gdzie choruje i godzi się ze śmiercią. Marek wraz z Petroniuszem wymyślili plan ucieczki Ligii, w którym miała ona zostać wywieziona w trumnie. Niestety przeniesiono ją do więzienia ekskwilińskiego. W Rzymie trwają igrzyska, w których ma wystąpić Ligia i Ursus. Winicjusz wpada w obłęd, widząc kalinę na grzbiecie Tura. Na szczęście Ursusowi udaje się zabić zwierzę. Neron ustępuje i para ucieka na Sycylię, gdzie żyją długo i szczęśliwie.